Witajcie, kochani. Zanim przejdę do omawiania następnych zajęć, też można powiedzieć nowych, choć zadziewających się już od roku, powiem jedną ważną, bardzo ważną kwestię. Powiem o akceptacji, o której to mówię często, o której to jest już na kanale trochę filmów. Tak się składa, że będąc trenerką radykalnego wybaczania, pracując tą uzdrawiającą metodą ze sobą i moimi klientami, uczestnikami warsztatów, akceptacja jest podstawą i rzeczą pierwszą, pozwalającą nam na jakąkolwiek zdrową zmianę. Mówię o tym na początku zajęć oczyszczająco-uwalniających, o których w następnej części opowiem. A w związku z tym, że mówić łatwo, praktykować znacznie trudniej, zajęcia zaczynamy od nauki akceptacji, od medytacji przygotowującej nas na puszczanie naszych przywiązań, obciążeń, ze zrozumieniem i pogodzeniem się z tym, co było, co jest jeszcze do tej pory. Z racji tego, że bardzo dużo zmian dzieje się wokół nas, praktycznie codziennie coś staje się inne niż dotychczas znaliśmy. Potrzebujemy bardziej jak kiedyś pamiętać o akceptacji. Akceptacji, która otwiera nas na zmianę. Pozwala ze swobodą i spokojem, z przestrzeni miłości, bez zaniżania naszego pola niskimi wibracjami, takimi jak upór, walka, nienawiść. Pozwala na zmianę w nas samych, po to, abyśmy rezonowali z tym, co Matka Ziemia i Wszechświat ma dla nas najlepszego, pod postacią nowych czasów, nowej, odrodzonej, żyjącej w zdrowiu, wzajemnej harmonii i miłości planecie.
Bo tylko akceptacja stanu, który jest, akceptacja tego, co się obecnie dzieje, daje nam możliwość przyjścia nowej perspektywy. Możliwość przyjścia perspektywy, która będzie owocem nowej świadomości, nowego spojrzenia na siebie, na ludzi, na świat, na całą naszą planetę. Tylko akceptacja i spokój, kochani, uczynić może, że zmiana ta dokona się z najlepszą możliwą korzyścią dla nas wszystkich i dla naszej planety, na której znaleźliśmy się teraz, w tych czasach, z własnego, świadomego wyboru naszej duszy. Tu potrzebujemy wiedzieć, że nikt nie przymuszał nas do zejścia w te czasy. Potrzebujemy mieć świadomość, że nikt nie kazał nam zejść właśnie teraz, właśnie tutaj, w to miejsce i w ten czas, w którym obecnie żyjemy. Była to świadoma decyzja, świadomy wybór naszej duszy, chcącej takiego właśnie doświadczenia, chcącej życia w takim tu i teraz, chcącą dania siebie i z siebie to, co może najlepszego, dania ziemi, światu, ludziom i samym sobie. Akceptacja tego, co było i tego, jakie było, pozwala nam na swobodne otwarcie się na zmianę. Pozwolenie zaś na zmianę sobie bez chęci i przymusu działania, aby inni zrobili to samo, aby poszli za mną, aby byli tacy jak ja, aby też chcieli takiej zmiany, pozwala na spokojne, z miłością uwalnianie się od tego, co mi już nie służy.
Pamiętajmy, że walka, opór, bunt, przeciwstawianie się rzeczywistości, która się dzieje, nikomu jeszcze nie przyniosła zdrowia i życia w poczuciu radości i szczęśliwości. Efektem stawiania oporu i buntu może być co najwyżej załamanie się naszego zdrowia i sprawności fizycznej, o czym potrzebujemy wiedzieć. Kiedy to rozsypują się, chorują nasze kolana, biodra, kręgosłupy, łokcie, ręce. Stoi za tym nic innego jak nasze podejście do rzeczywistości, która nas otacza. Stoi za tym nic innego jak tylko nasze chore wyobrażenie. Stoi za tym nasze myślenie, że tego, co się dzieje, nie chcemy, nie potrzebujemy. A to, co przyjdzie, będzie jeszcze gorsze i jeszcze bardziej powalające nas. Jeśli odczuwamy dolegliwości tych właśnie części swojego ciała, to zwróćmy uwagę, czy warto dalej cierpieć, doświadczając bólu, czy niepełnosprawności, ograniczenia, podtrzymując bunt, poczucie niezgody, pretensji i walki. W tym temacie też prowadzę zajęcia, na których uzdrawiamy się w tym aspekcie. O tych warsztatach mówię w dalszej części nagrań. Z racji tego, że akceptacja jest podstawą pracy oczyszczająco-uwalniającej, o której właśnie w następnych częściach opowiem, zapraszam Was na moje wcześniejsze filmy w temacie akceptacji. Linki do nich podam pod tym filmem, tak abyście mieli szybki, łatwy dostęp do nich. Dziękuję, kochani, za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki filmów o moich nowych zajęciach. Pozdrawiam Was z miłością. Kocham Was takimi, jakimi jesteście. Do zobaczenia. Pa, pa.